Uff, cześć. Spieszyłem się, żeby w końcu zdążyć na początek filmu. Nie wiem jak wy, ale ja się już zmachałem. A wszystko po to, żeby spróbować dzisiaj pierwszy raz multiplikatorem kupionym z AliExpress. I wędeczka, i pokrowiec kupiony na Ali, i pokrowce na multika. Niby to jest napisane, że to jest na AliExpress, chwalili się, to jest BFS, ale to jest ultra, ultra light. I dzisiaj pierwszy raz w życiu, o to widzowie, spróbuję multiplikatora. Wędka to jest Handing M1 Trout, czyli pstrągówka, ale to te opisy są powiedzmy umowne. M1, długość 2,13 m i ciężar wyrzutu 1,5 do 7 gram. Dwuskładowy z pustą szczytówką. Natomiast kołowrotek to jest Histar. Nie wiem, jak będzie to widać. Histar Aurora. O, Histar Aurora. No i pierwszy raz w życiu. Z tego, co ja obejrzałem na YouTube, obejrzałem wszystkie filmy dotyczące multiplikatorów dwa razy.
To na podstawie tych filmów postaram się tutaj nie zabić siebie i nie połamać wędki z nerwów i nie zaplątać się od nogi po szyję. Krótki może opis tego multiplikatora. W ogóle multiplikatorów. Tu jest regulacja docisku osi szpuli. Czyli im więcej dociśniemy, tym sztywniej ta szpula jest, sztywniej oś jest ściśnięta. Można oczywiście taką szpulę mieć zupełnie luźną, że ta szpula tutaj będzie poprzecznie się przesuwać, mieć luz poprzeczny. Dalej tu jest i to jest, że tak powiem, no pierwszy hamulec, nie? Drugi hamulec to jest, tutaj są magnesiki i 0, 4, 0, 1, 2, 3, czyli 4 ustawienia wysuwania się tych magnesików. Ich są 3 te magnesiki. I w zależności od tego, jak jest ustawione od 0, 1, 2, 3 ten przełącznik, to ustawienie, tak? Tak różna ilość tych magnesów jest odciągana, o, tutaj te magnesiki, wysuwana na zewnątrz. I to jest hamulec do zwalniania pędu szpuli ciągniętego, pęd szpuli powodowany wysuwaniem się linki i ciągnieniem przez przynętę. Dodatkowo jeszcze oprócz tych magnesików, których regulujemy ilość wysuwania się, jakoś mimośrodowo działa magnetycznie, nie rozgryzłem tego jeszcze. Tu jest jeszcze taka podziałka od 0 do 5, a mianowicie ta regulacja, zobaczcie, że się wysuwa, czyli zagłębia się w szpulę albo cofa się, wysuwa się ze szpuli. Jakby siła oddziaływania tych magnesów. Ja to sobie ustawię tak jak na połowę, czyli na 2,5 powiedzmy. No i zobaczymy, co dalej będzie się dziać. Hamulec też wyregulowałem, są ponoć. Hamulec też ten docisk szpuli wyregulowałem. Jeszcze to złożę do kupy.
Hamulec ten też wyregulowałem, ten tutaj, ten o, wyregulowałem tak, no są dwie szkoły, niby niektórzy polecają początkowym, żeby docisnąć go do tego momentu, że aż dana przynęta o danej wadze będzie opadać z otworzonego kabłąka, a notabene tu jest jeszcze otwieranie i zamykanie kabłąka hamulca szpuli, tak żeby ta przynęta będzie opadać z małą prędkością, równomierną prędkością. Powiedzmy to jest około tam 1 yard na sekundę, a tam yard to jest 91 z hakiem centymetra, więc żadnej apteki, powiedzmy 1 metr na sekundę. Teoretycznie wszystko, a tego i ten. A druga szkoła jest tak, żeby taka jest, żeby ta szpula była tylko lekko tutaj dociśnięta, tak żeby nie było, tak żeby skasować ten luz, który powstaje podczas regulacji, ten luz poprzeczny tutaj szpuli, żeby ona nie stukała tutaj na boki. Wyraźnie słychać stuknięcia, jak ona jest za luźna. Może nie. Nie wiem, tutaj nic nie będzie słychać, ale wierzcie mi, że słychać, jak ta szpula tutaj ma luz osiowy w tę stronę i w tę stronę, to słychać stuknięcia na boki, jak on się rusza. Po to ta druga szkoła zaleca regulację tego hamulca, właśnie tego docisku osi szpuli tak luźno, żeby wyrobić sobie od początku trzymanie palcem, kontrolowanie palcem odwijania się szpuli i ruchu szpuli i wysuwania się linki. Ja tutaj założyłem starą plecionkę 0,08 mm. Jest około 125 metrów, nawet dokładnie 125 metrów od gołej szpuli. No, zobaczę, jak mi to będzie wychodzić. Jeszcze chciałbym tutaj zbadać, tu jest hamulec walki, który powiedzmy jaki ma zakres. To jest najbardziej luźny. Tak, to jest najbardziej luźny, a koniec tego zakresu to jest no niecałe pół obrotu. Od zera hamowania do maksa jest no niecałe pół obrotu, nie?
O, na razie rozłożę wędkę i znajdę jakiś ciężarek, powiedzmy, że założę jakiś ciężarek taki, ponieważ to jest wędka od 1,5 do 7 gram, to ja założę taki ciężarek, nie wiem, 5 gram, zobaczę, jak to będzie szło, czy się nie zabije tym. No, założyłem taką 5-gramową czeburaszkę, niby opisana jest jako 5 gramów, ale pierun wie, ile ona tak naprawdę ma. Zresztą, jak jak mówiłem, to nie apteka. Zobaczymy, co dalej. Rzucam. Jak na razie to się skupię chyba na tym, żeby w ogóle cokolwiek wykminić. Chcę zobaczyć, jak jest dopasowany zacisk szpuli do ciężarka. O, to leci i się rozwija. Jak widzicie, o, samo. Na razie będę się skupiał na tym, żeby obserwować głównie kołowrotek i szpulę, co się z nią dzieje. No już się jakaś broda pokazała. Pierwszy rzut. A poleciało to. Nawet nie będę patrzeć dokąd. Myślę, że tutaj chyba na maksa teraz ustawię ten... Nie, na maksa to w drugą stronę. Ten hamulec magnetyczny. O kurwa, ale... Reguluję sobie jeszcze tutaj ten luz. O tak. Za każdym razem mam tutaj niezły Saigon. Może na razie tylko dosyć. Zobaczymy co dalej. Nie będę się kompromitował. Skupię się na uczeniu. No i powiem tak, że po kilku rzutach Tutaj jest ledwo skasowany luz, nawet nie wiem, czy jest ten luz jeszcze osiowy. Hamulec magnetyczny jest na 0, nie pamiętam, czy to jest najmocniejszy, czy tam te wewnętrzne ustawienie, czy to jest najmocniejszy, czy najsłabszy. Tutaj jest wysunięty na maksa ten regulator ustawiony na piątkę, czyli na maks. Rzuty nie są dalekie, ale bez brody. Rzuty to są <laughs> może z 10 metrów, ale na razie na pewno pomaga mokra plecionka. A teraz spróbuję tutaj odkręcić na, powiedzmy, na połowę, czyli na 2,5. Zobaczymy, co wyjdzie z tego, czy rzuty będą chociaż dalsze. Jak mówiłem, czeburaszka 5 gram jest. No, się podwinęła, ale rzuty są dalsze. No teraz to mogę już z 20 metrów mieć. O, no teraz to ładniej przytrzymałem na koniec palcem grunt, żeby wyrobić sobie ten odruch przytrzymywania, kontrolowania palcem. Ja w tej chwili jeszcze jestem komfortowo, bo mam wiatr w plecy i słyszę, jak się czeburaszka wpada do wody. I w tym momencie wiem, kiedy przytrzymać na mocno tą szpulkę, żeby się nie obracała. No nawet, nie wiem, 15 razy rzuci człowiek i no, całkiem niezły dystans. Aha, jeszcze zapomniałem powiedzieć, że <clears throat> korbka obraca się tylko w jedną stronę, tak? W jednym kierunku. Tak, pewnie tam w środku jest łożysko jednokierunkowe, które blokuje obrót korbki w drugą stronę, w drugą stronę, także w jedną stronę tylko się kręci. No i szpula też tylko w jedną <laughs> stronę, w związku z tym się kręci. Dobra, ustawiam do zera, czyli całkowicie wysunięte i teraz dopiero się zacznie kaszana. O kurwa. Teraz to już tutaj poszło na grubo.
Tu jakieś węzeły. Wyplątanie tego to troszkę może być problematyczne. No ale udało się, przeżyłem. Plecionka też przeżyła. Może zbyt gwałtowny jeszcze ruch. Internety donoszą, żeby to robić płynnym, o nie, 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 płynnym ruchem. Ale jednak tutaj trzeba na dwójkę cofnę. W każdym razie myślałem, że będzie gorzej. A tu nie jest źle. Ło! Czyli jednak ten hamulec, coś tu musi być na rzeczy. Teraz to pojechało naprawdę daleko. Nie chcę przesadzać, ale ze 25 metrów, no może 20. Ale to na razie najdalszy rzut, jaki mi się udało. O, teraz tutaj zagapiłem się. Patrzcie, co się stało, ale myślę, że to jest do uratowania. No, broda niezła. Pa. Trzeba jednak być skupionym, a nie gadać tutaj, kręcić filmy jakieś głupie. Jeszcze ustawiam, ryzykuję, bo ustawiam ten hamulec odśrodkowy, ten magnetyczny. Szpulka zupełnie luźna jest, zaraz wam pokażę, jak to kurde opada. Szpulka się całkiem, taka ledwo tylko kurde mała luz. Chlub. No tu przytrzymałem szpulkę paluchem. O. Ale faktycznie ta szpulka ma taki luz, że jak odblokuję ją, to szybko spada. O, za szybko. Ciulowo też rozwiązane jest, uważam, tutaj na przykład zaczep przynęty, akurat tak, żeby, wyobraźcie sobie woblera, tak? Z woblera z tym. No mówcie mi, no. Z kotwiczką. To aż prosi się, że kotwiczkę, kurde, tutaj wbije się w łapę. Co jeszcze chciałem pokazać, to ten Zbyt dobrze pracujący hamulec walki tego kołowrotka, bo jest zero hamulca, czyli rozkręcony do zera, zero hamowania. Muszę go rozebrać tutaj i chyba troszkę naoliwić, bo on tak, popatrz, posłuchajcie, no nie za dobrze to chodzi, nie? Tak niepłynnie. Tak sobie, nie? Płynnie to mi się wydaje, że daleko do płynności.
Tylko muszę wziąć neopreny ze sobą.
Jak się można było spodziewać, w ogóle się nie spodziewać, nie spodziewałem się, że tak na sucho machanie multiplikatorem i castingiem pójdzie tak dobrze. Geniuszem to ja nie jestem, a jestem zdziwiony, jak mi w ogóle poszło. Nie zabiłem się. <clears throat> Bardzo się bałem tego, jak się będzie mi podobać w ogóle rzucanie, jak się sprawdzi rzucanie. Tylko na sucho dzisiaj rzucałem, no nic, spróbuję teraz jeszcze założyć jakiś przypon, wpisać się do karty wędkarskiej, bo to jest PZW w Szczecinie. Ale już tak porzucać na 100% takim normalnym zestawem. Parę rzeczy jest jeszcze do omówienia, ale to zrobię drugi film już o tej wędce i szczególnie kołowrotku. No a tymczasem biegnę, bo trzeba zdążyć na następny film. Dzięki.